Witajcie w kolejnym odcinku gry Dragon Age. Czy jesteście gotowi na kolejną przygodę w fantastycznym świecie pełnym mrocznych pomiotów? Bez zbędnych zwłok wyruszmy w kolejną epicką podróż. No to zaczynamy! Mhm, tutaj też warto by było ich zostawić. Żeby był taki sam myk. Wpoluję trochę. Tego się nie spodziewałem akurat. Dobra. Są pułapki.
Uważać.
No, gdzieś jeszcze są?
<laughs> Jak zechcesz.
Dobra, tutaj bym ich zostawiła. Znowu. Czekajcie, chodźcie za mną. Gdzieś tu. O. I teraz tak, oczywiście. Wyjmę broń.
I znów mnie szturchasz.
Też. No pewnie. Czemu nie? Kto się lubi, ten się lubi, nie? Dobra, i pies teraz. Będzie przychodził z nimi. Ej, nie, nie. Mamy tu stawić.
Aha, tu są kultyści. Dobra, to i tak nic nie zmienia. Pora iść tam. Biedny.
Stój! Dalej nie pójdziesz!
Och, doprawdy?
Zbezcześciłeś naszą świątynię! Przelałeś krew wiernych! Zamordowałeś nasze dzieci! Dość tego! Powiesz mi, dlaczego to zrobiłeś? Po co tu przybyłeś?
Powiedz mi, jak masz na imię, a ja powiem ci, dlaczego tu jestem.
Jestem ojciec Kolgrim, przywódca i przewodnik uczniów Andrasty. Zabij nas, a zmierzysz się z Andrastą. Ona wyczuje na tobie zapach krwi, a jej gniew będzie straszliwy.
Dzieci? Chodzi ci o smoki? Andrasta jest smoczycą?
Jest kimś więcej! Jest wspanialsza niż wszyscy dawni bogowie razem wzięci. Prorokini Andrasta pokonała samą śmierć i wróciła do wiernych w postaci wspanialszej, niż można to sobie wyobrazić. Teraz nawet Imperium Tevinter nie zdołałoby jej zgładzić. Jaką ty możesz mieć szansę?
Co się stało z prochami?
Nadal znajdują się w świątyni, ale po co nam prochy, skoro służymy przywróconej do życia Andraście w całej jej chwale?
Więc możesz mi dać urnę?
A, więc chcesz prochów? Hmm. Być może istnieje sposób, który pozwoli ci odpłacić nam za zbezczeszczenie domu i świątyni.
A konkretniej?
Być może dzięki łasce Andrasty jej największy wróg stanie się jej najpotężniejszym wybrańcem.
Mów, o co ci chodzi.
Prochy, których szukasz, spoczywają na szczycie tej góry. Pilnuje ich nieśmiertelny strażnik, który odrzuca prawdę o odrodzonej pani. Prochy nie pozwalają Andraście na pełne przyjęcie jej nowej postaci. Są pozostałością dawnego wcielenia. Tak długo jak istnieją, nie może przejść na kolejny etap swej egzystencji.
No i co? Chcesz je wysypać za okno?
Nie mówię o zniszczeniu. Umiłowana musi odzyskać prochy, by ponownie należały do niej. Wystarczy kropla jej krwi. Krew oznacza potęgę, siłę, wiedzę. Dzięki niej cała moc prochów wróci do naszej pani.
Dlaczego więc jeszcze tego nie zrobiliście?
Strażnik pokrzyżował wszystkie nasze próby dotarcia do urny. Dysponuje pozostałościami mocy prawdziwej Andrasty. Zna uczniów, a my nie możemy go tknąć, bo czerpie siłę wprost z prochów. Ale ty mógłbyś dać naszej pani to, co do niej należy.
W jego słowach nie ma nic poza szaleństwem. To niebezpieczny fanatyk. Uważaj, chce cię zwieść.
Nagroda za dokonanie takiego dzieła byłaby wspaniała.
A jaka konkretnie?
Uzyskasz prawo do korzystania z mocy smoka, mocy odrodzonej Andrasty. Zadanie jest proste. Dam ci flakonik ze świętą krwią Andrasty, a ty wylejesz ją na prochy. Uwięziona w prochach magia będzie odczyniona, a nasza wspaniała pani uwolniona zostanie z kajdanów jej przeszłego życia. Gdy wykonasz zadanie, otrzymasz miejsce wśród nas jako czcigodny brat.
Możesz mi powiedzieć, co to za wiedza?
W krwi uwięziona jest ogromna moc. Dzięki przewodnictwu Andrasty potrafimy ją okiełznać. Może należeć do ciebie w zamian za wykonanie prostego zadania. Musisz tylko opróżnić do urny flakonik z krwią. To wszystko, o co proszę.
To magia krwi jest zakazana.
Przez zakon, który założyli mordercy pierwszej Andrasty. Dlaczego mają cię obchodzić ich zakazy?
Zakon pragnie tylko większej władzy.
Twój zakon wcale nie zna stwórcy lepiej niż jakikolwiek mężczyzna, kobieta czy dziecko. Stwarza tylko pozory, że jest inaczej.
Wciąż uważam, że nie mogę tego zrobić.
W takim razie nie możemy ci pozwolić opuścić tego miejsca. Do broni, bracia! Andrasta da nam zwycięstwo!
Czyżby fałszywa Andrasta? No dobra. Co kto tam myśli i uważa, nie? Idź tam. Wynne też. Piesku, spróbuj ich ogłuszyć.
Wynne, idź tam. Mówiłam. Wynne. No nie, to jest zero. Dobra. Wynne, idź tu. O, o. Tak, i zrobimy może... O, o, jednak nie, to nie był dobry pomysł. Nie, to jest pies, biedny. Znowu?
Teraz się pobawimy.
Jak sobie życzysz? Jak sobie życzysz? Tak też zrobię. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz? Natychmiast. Jak sobie życzysz? Jak sobie życzysz? Czy to zawsze musi się kończyć zabijaniem?
Z przyjemnością.
Nie, mam pełen ekwipunek.
Dobra, za chwilę trochę zmienimy miejsce w sumie. Nie, jednak nie zmieniłem miejsca.
Jest wiele do zrobienia.
Dobra. W sumie możemy jeszcze trochę inaczej zwolnić miejsce. O, wymienię w sumie. Wymienić kuszę. Czemu nie?
O, cudownie.
Myślę, że to tyle. Możemy ruszać dalej.
Dobra.
To jest niby ta Andrasta. To jest zwykły smok jak dla mnie. Dobra, mamy odblokowany nowy obszar. Ciekawe, czy będę musiała z nim walczyć teraz.
A, ja się tam nie boję. Mnie i tak nie zechciałby pożreć. Jestem twarda i żylasta. Ty za to lepiej zacznij się martwić.
Hm. Dzięki, Wynne. O, może uda mi się na razie pójść do obozu. Sprzedać te przedmioty, które są na razie niepotrzebne na przykład. Zobaczmy. Nie, na razie nie. Ale mogę tędy pójść na razie, do zburzonej świątyni. Chyba? Nie wiem, zobaczę, co tam jest.
Wróciłeś. Udało ci się dotrzeć do urny?
Jeszcze nie. Jeszcze nie, ale chcę coś z tobą omówić.
O, odkryłeś w świątyni coś ciekawego?
Odrodzona Andrasta ma postać smoczycy.
Co takiego? Oni wierzą, że Andrasta odrodziła się jako smok? Na oddech Stwórcy. Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać.
Mieszkańcy wioski starają się chronić ją i jej dzieci.
Andrasta smoczyca ma dzieci? Małe smoczęta? I to ich nie dziwi? Musimy liczyć się z tym, że ten, kto to wszystko zaczął, był niespełna rozumu.
A co jeśli to prawda? Co mam robić?
Nie myśl o tym zbyt wiele. Gdy nadejdzie czas, będziesz wiedział, co robić.
Co by się stało, gdyby do prochów dodać krwi?
Czy to jedno z tych przypadkowych i czysto hipotetycznych pytań? Jeśli tak, to mam nadzieję, że jest bardzo przypadkowe i zdecydowanie hipotetyczne. Zmieszanie prochów z krwią byłoby bardzo, bardzo niedobre. W najlepszym razie byłaby to oznaka braku szacunku, a w najgorszym, najcięższy z możliwych akt profanacji, przynajmniej w oczach uczonego z zakonu.
Ale co by się stało?
Nie mam pojęcia, czy prochom by to zaszkodziło. Być może ich magia płynie z naszej wiary. Umysł podpowiada mi, że nie byłoby się czym martwić, ale na samą myśl o tym strach ściska mi serce. A w sprawach wiary słucham serca.
Wiesz coś o upiorach, które strzegą prochów?
W pewnej księdze był rozdział o tym, jak wyznawcy Andrasty oddali swe życie płomieniom, aby zostać jej wiecznymi strażnikami. Czy to nie piękne?
Samo spalenie? Piękne? To do mnie nie przemawia.
Jest jeszcze coś, o czym chciałeś ze mną porozmawiać?
Wiesz coś o strażniku prochów?
Nie. Nic na ten temat nie czytałem. Co o nim wiesz?
Pilnuje urny i nie można go zabić.
W takim razie musi z niej czerpać moc. Ciekawe.
Powinienem już iść. Zaraz tu wrócimy. Najpierw pójdę do obozu, jeżeli to będzie możliwe.
Oczywiście.
O! Ciekawe, czy do azylu można jeszcze iść. Można. I pójdę zrobić sobie porządek w ekwipunku. Bo za chwilę miejsca nie będę miała na potencjalne łupy, nie? I to będzie problem. Mały taki przynajmniej. Powiedzmy.
Ty i twoi przyjaciele rzeczywiście wzbudzacie trwogę. Na trakcie to dobra rzecz.
Słyszałeś jakieś plotki?
Nie wiem, co ci powiedzieć. Nic mi nie przychodzi do głowy.
Dobra.
Jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, proszę, proszę, powiedz.
Pokaż mi swoje towary potem.
Z pewnością spodobają ci się dobra, które z synem zebraliśmy. Dla ciebie zniżka.
O, i zawsze można na ciebie liczyć z tymi zniżkami. No dobra, ale ja muszę się pozbyć trochę tych rzeczy zbędnych. Przynajmniej powiedzmy, że w cudzysłowie zbędnych, nie? To było tyle.
No dobra, to pora ruszać dalszą drogę.
Tak.
Tak.
Zrujnowana świątynia. Wyglądająca na opuszczoną świątynię, wykuta w zboczu góry. O, Zevran dostał awans. No dobra, to rozwinę mu tak. Siłę i kondycję. To mi się przyda też. O, mogę mu rozwinąć specjalizację i wybrałem sobie specjalizację Barda. I tutaj mamy premia za specjalizacja Barda to plus dwa do siły woli, plus jeden do sprytu. Bardowie wedle orlezjańskiej tradycji pełnią rolę skrytobójców, szpiegów, sabotażystów oraz wykonują inne tajne zadania podczas ciągłych, czasem słabo uzasadnionych sporów pomiędzy szlachcicami. Bardowie rozwinęli sztukę opanowaną przez minstreli, przenosząc ją na wyższy poziom, zabawiają publiczność i są mistrzami manipulacji. Potrafią za pomocą pieśni inspirować sprzymierzeńców i deprymować wrogów. Najbardziej. Rozwinęłabym dalej mu kradzież i ulepszona kradzież to postać stała się subtelniejszym złodziejem. Podejmowane przez nią próby kradzieży mają większą szansę powodzenia. Dobra, rozwijamy mu to. I dalej rozwiniemy mu umiejętność może, o, umiejętność bierną. Tutaj łotrzyk otrzymuje nadnaturalną zdolność wyczuwania i unikania niebezpieczeństw. Talent ten daje mu dwudziestoprocentową szansę na uniknięcie ataków fizycznych, wliczając w to ogłuszenie oraz powalenie. Najbardziej. To się też przyda. Idziemy z tym. No to nie było tu. Hmm, też nie tu, tylko tam. Poziom wyżej muszę wejść.
Średnio mi się uśmiecha walka tym, z tym smokiem, ale i tak będę musiała pewnie się z nim zmierzyć. Prędzej czy później. Dobrze, że chociaż się na nas nie rzuca. Kolejny typ. No.
Dobra. Oczywiście.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.